To jest DS4 w wersji wyposażeniowej, no tak chyba trzeba powiedzieć cross. Samochód, który w tej chwili obok innych DS4 mamy w bardzo dobrej cenie wynajmu i leasingu. Pod filmem macie link, zobaczcie sobie, jak to wygląda. A my takie auto, dokładnie takie auto, jak możecie u nas sobie wynająć lub leasingować, chcieliśmy Wam pokazać. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Prezentowaliśmy Wam już wersję pluginową, która no, poza tym, że mocna, to dosyć ciężka. W tym wypadku mamy samochód z podstawowym benzyniakiem 130-konnym i automatyczną skrzynią biegów. 300 Nm, napęd oczywiście na przednie koła, 11,6 do setki, 210 prędkości maksymalnej i spalanie w zależności od wersji 6.1, 6.2 WLTP średnie. Więc takie, powiedziałbym, idealne źródło napędu do samochodu kompaktowego. Przejedziemy się, zobaczymy, czy ten silnik w połączeniu z tą skrzynią daje radę w tym samochodzie, który jest no już relatywnie lekki, fajny drobiazg. Proszę bardzo, nie trzeba tutaj żadnej wajchy wyciągać, mamy teleskopy, więc jak chcemy sobie dolać płynu do spryskiwaczy, no to nie musimy tutaj majstrować, tylko maska się sama trzyma. Bardzo fajna sprawa. Jeśli pamiętacie nasz test wersji hybrydowej plug-in, to pewnie wiecie, że tam bagażnik miał 380 litrów. Był zresztą bardzo porównywalny do tego Golfa, który tam występował razem z DS-em. W przypadku tego samochodu mamy 430, czyli aż 50 litrów więcej, czyli ta wersja bez baterii no ma naprawdę spory, spory kufer. Pod tą podwójną podłogą mamy parę schoweczków, możemy sobie tutaj mniejsze przedmioty zmieścić, ale naprawdę bagażnik robi bardzo przyzwoite wrażenie. No jest to super sprawa, jeżeli chodzi o kompaktowy samochód. Bagażnik dokładnie tak powinien wyglądać. Nie mamy tu co prawda żadnych haczyków, ale mamy gniazdo 12V, mamy oświetlenie, no tutaj jedynie takie do kotwiczenia jakiejś rzeczy. Tutaj coś sobie możemy przytrzymać, ale tak jak mówię, jest to wystarczający bagażnik do tego typu samochodu. Jedną z najbardziej kontrowersyjnych rzeczy w tym samochodzie są oczywiście klamki. One wymagają przyzwyczajenia, no ale pewnie w Tesli, jak wiecie, też są dziwne klamki i nikt na to nie narzeka. Tak wygląda wersja Cross w środku, takie ma bardzo przyjemne fotele. Mamy tutaj samochód doposażony minimalnie. Jego cena bazowa to jest 170 tysięcy złotych. Jak to wygląda u nas na stronie, serdecznie Was zapraszam, będziecie sobie mogli zobaczyć, jakie mamy auta. Jest tam też wyszczególnione wyposażenie dodatkowe tych wersji, które mamy, oraz wyposażenie Standardowe. Auto, które już Wam oczywiście pokazywaliśmy w środku, ta wersja nie różni się od tego, co jest w pluginie, jeżeli chodzi o wygląd tych wszystkich elementów. Sprawia to dosyć dobre wrażenie. No wiadomo, no ta obsługa jest specyficzna, cały czas to mówimy. Tutaj pewne funkcje trzeba wywoływać, znaczy można wywoływać tymi przyciskami, ale potem trzeba sterować z ekranu komputera, który jest ładnie tutaj wpisany w deskę rozdzielczą. Ale zobaczcie, no tutaj w tej chwili jest takie światło, że właściwie nie widać, co się kryje pod tymi przyciskami. Trzeba spojrzeć z góry. Ale oczywiście jak macie ten samochód, to wiecie, jak to, gdzie nacisnąć, żeby to się wszystko włączyło. Fajnie sobie klika, fajne wydaje dźwięki, ale jednak wolałbym to mieć tutaj po prostu w przyciskach. Taki ładny schoweczek z USB nowszego typu z gniazdem 12V. Gładzik, no rzecz taka dosyć kontrowersyjna, można tym też sterować tutaj. Tym urządzeniem można wydawać polecenia. Tryb jazdy wybieramy tutaj. Programator trybów jazdy i fajna rzecz. Radiem możemy sobie sterować stąd i takie wyłączać. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda schowek przed pasażerem. Generalnie u góry są troszeczkę lepsze materiały niż na dole. Tutaj to jest taki bardzo, bardzo PSA, bardzo Stellantis, ale zobaczcie, tutaj ta cała konsola środkowa jest obszyta taką syntetyczną skórą. Dobrze to wszystko wygląda. Tu kolejne USB, fajny, głęboki schowek. Tak wyglądają wirtualne zegary tego samochodu. Są przejrzyste. Proste sterowanie z kierownicy, fajna mała kierownica. No, czuć, że jest to marka premium w Stellantisie, pewnie koło Alfa Romeo, jedna z najbardziej prestiżowych marek, która w tej grupie jest. To zdecydowanie zostało tutaj oddane w środku. Zapraszam teraz do tyłu, zobaczycie, ile jest miejsca z tyłu. Do tyłu DS4 rzeczywiście wsiadałem. No i tak średnio się mieściłem w momencie, kiedy fotel był ustawiony pode mnie. I dokładnie to samo jest w tym samochodzie, dokładnie ten sam problem będę miał, jak będę chciał wyjść, to będę musiał przesunąć się w ten sposób, bo klamka jest w tym miejscu. I przy moim ustawieniu nóg zasłaniam sobie idealnie tę klameczkę. Nawiewy, no ale w tym wypadku też nawiewy raczej wiałyby mi w kolano. Dwa USB typu C. Jedno do ładowania, drugi można się podłączyć. No, rozłożyłbym ten podłokietnik, ale trochę się nie mieszczę, no ale jest podłokietnik z dwoma cup holderami, to sobie można wyciągnąć, to jest też bardzo fajne rozwiązanie. No i mamy tutaj możliwość przewożenia dłuższych przedmiotów, ale tak, no tył raczej jest przeznaczony dla osób nieszczególnie rosłych. Jeżeli chcecie mieć samochód, który będzie taki w pełni czteroosobowy, no to zdecydowanie trzeba szukać pewnie wśród crossoverów i SUV-ów, a nie tutaj w klasie kompaktowej. Czas się tym pięknym wozem przejechać i zobaczyć, jak ten 130-konny benzyniak w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów daje radę w tym aucie.
Progresywne amortyzatory, ale niestety progi zwalniające są niemiłosierne i nawet najlepsze zawieszenie niestety przenosi to, co się dzieje pod kołami do środka, do kabiny, ale zdecydowanie ten samochód zawieszenie ma bardzo przyjemne. Ło! Ale tu też będą dziury, przejedźmy się po tych dziurach teraz. Citroen powinien sobie zeskanować teraz te dziury i dostosować nam sztywność amortyzatorów. No dobra, to są bardzo duże dziury. Ale i tak, no bardzo przyzwoicie przejechał. Pamiętam, że wersją hybrydową pojechałem sobie na Śląsk, jechałem naszą piękną autostradą po szkodach górniczych. Wtedy jeszcze tam nie było ograniczenia do 80 na tych najgorszych, tylko do 110. Ale mam wrażenie, że tym samochodem, że DS-em mogłem tam jechać dużo, dużo szybciej, bo bardzo dobrze sobie poradził z tłumieniem tego. No powiedziałbym, że no chyba wśród tych samochodów, którymi tam jeździłem, a dość często tam jeżdżę, to najlepiej ze wszystkich. Więc jeżeli chodzi o zawieszenie tego auta, jest bardzo, bardzo dobre. 130 koni, 8-biegowy automat. Lekka zwłoka, ale jest kickdown. Dobre, przyjemne auto, jeżeli chodzi o jazdę. Wersja pluginowa, no oczywiście nie jest... Znaczy, ona trochę nie ma sensu w takiej cenie, no chyba że rzeczywiście jesteśmy w stanie ładować ten samochód i jeździć. Ta wersja 130-konna, myślę, że to jest to, co wybierają klienci i wcale się nie dziwię, bo do takiego samochodu ten silnik jest idealny. W przypadku większych modeli Stellantisa, pamiętacie pewnie nasz test 408, którą pojechaliśmy nad morze. No tamten 130-konny silnik dawał radę, ale już można dyskutować, czy on nie jest trochę za słaby do tej wielkości auta. Jeżeli chodzi o ten samochód, to jest po prostu idealne połączenie. Chciałbym się przejechać dieslem, no ale wiadomo, że diesle w tym momencie już nie są szczególnie modne. Chociaż akurat DS7 mamy diesla w dobrej ofercie i takie auto też postaram się na Was przetestować. Ale tutaj, jeżeli chodzi o ten kompaktowy model, o tego kompaktowego DS-a, to zdecydowanie chyba jest to najlepsza opcja, jaką można sobie wybrać. Tak, fajnie, w ciszy się jeździ tym samochodem, jest komfortowe. Dużo bardziej mi się podoba niż ta wersja hybrydowa, w której po prostu było czuć masę. To jest nieuniknione, bo oczywiście baterie, bo oczywiście cały napęd hybrydowy, to wszystko musi ważyć kilogramy, ale niestety powoduje, że te samochody, które kiedyś były no właśnie takie żwawe, lekkie, mimo niewielkiej relatywnie liczby koni, no nagle tych koni muszę mieć nie wiadomo ile, żeby móc się jakoś w miarę sprawnie poruszać. Oczywiście ten samochód się bardzo dobrze porusza, no tutaj mamy powyżej 11 sekund do setki, ale to nie jest kompletnie odczuwalne przy takich prędkościach, jak teraz jedziemy, więc Mi się ten samochód bardzo podoba. Dużo bardziej od tej wersji pluginowej. Gdybym miał wybierać to auto, to właśnie w takiej wersji. Czy ten cross coś tutaj zmienia? Wydaje mi się, że niewiele. No nie ma tutaj jakiegoś innego vibe'u, jeżeli chodzi o ten samochód. Ale z założenia DS4 jest takim trochę crossoverowatym samochodem kompaktowym, trochę z przodu zwłaszcza przypomina crossovera. No także tak, myślę, że spokojnie. To jest takie dosyć dobre połączenie samochodu kompaktowego z tym, co aktualnie jest modne. No a do tego ta jakość tutaj, jeżeli nie patrzymy tam poniżej, jest bardzo przyzwoita. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.